Sprawa Aleca Baldwina i postrzelenia Halyny, nowe dowody, zarzuty zostana wycofane. Alec Baldwin może odetchnąć z ulga. Wyglada na to, że jego klopoty z prawem wkrótce się skończa. Przypomnijmy, że w październiku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku podczas zdjęć do westernu Rust doszło do tragicznego w skutkach incydentu. W trakcie kręcenia jednej ze scen, Alec Baldwin wycelował broń i wystrzelił w stronę kamery. Niestety z niewiadomych jak na razie powodów filmowy rekwizyt był załadowany ostra amunicja. W wyniku zdarzenia ranni zostali reżyser filmu Joel Souza oraz operatorka Halyna Hutchins. Reżyser wyszedł calo z wypadku, kamerzystki niestety nie udało się uratować. Aktor był przekonany o swojej niewinności. Wersja aktora potwierdzają też liczne nagrania z planu, jednak to nie przekonało prokuratury, która w styczniu tego roku postawia Baldwinowi zarzuty. Zarzuty postawiono też specjalistce od broni Hannie Gutierrez-Reed. Obojgu groziło osiemnaście miesięcy pozbawienia wolności. W ostatnich godzinach prokuratura zajmująca się sprawą wypadku na planie filmu Rust wydała oświadczenie, z którego wynika, że wycofa zarzuty wobec Aleca Baldwina. Pojawiły się nowe fakty, którym wymagają dalszego śledztwa i analiz balistycznych, przekazała prokuratura. Podkreślono jednak, że nie zwalnia to aktora z odpowiedzialności, gdyż po zbadaniu nowych dowodów może dojść do ponownego postawienia go w stan oskarżenia. Obrońcy Baldwina są jednak dobrej myśli. Cieszymy się, że podjęto decyzję o umorzeniu sprawy przeciwko Alecowi Baldwinowi. Powinno zostać przeprowadzone porządne śledztwo w sprawie faktów i okoliczności tego tragicznego zdarzenia, oświadczyli prawnicy Baldwina. Sprawa karna za śmiertelny wypadek na planie to jedno. Wcześniej rodzina zmarłej operatorki Halyny Hutchins pozwala Aleca Baldwina. Aktor jednak dogadał się z krewnymi poza sala sądowa. Jak podała telewizja C N N, Matthew Hutchins, mas ofiary, został producentem wykonawczym filmu oraz otrzymał z tego tytułu część zysków z westernu. Dzięki ugodzie sprawa cywilna została umorzona. Doszliśmy do porozumienia, zatwierdzonego przez sąd. Nie jestem zainteresowany wzajemnym oskarżaniem się czy przypisywaniem winy producentom lub panu Baldwinowi. Wszyscy wierzymy, że za śmiercią Halyny stał po prostu tragiczny wypadek. Jestem wdzięczny, że producenci zebrali się, aby złożyć hołd jej pracy, napisał w oficjalnym oświadczeniu sam Hutchins.